Robert Artur Florczyk, linia numer 6. A jak linia numer 6, to pewnie jest jakiś pasażer tej linii. I o tym ten wiersz. Pasażer linii numer 6. Wewnątrz i na zewnątrz linii numer 6 wsiada dziewczyna, wyciąga zestaw do makijażu, patrzy tylko w siebie, malując swą dzienną twarz, cierpliwie znosząc kuksańce komunikacji miejskiej na rozjazdach szyn. Nieuchronnie leci ptak z gniazda w gorące słońce życia. Może się nie spali tym żarem, który rozpala hormon młodości już od czasów Ikara. Dwa przystanki, wsiada kolejna młoda dziewczyna. Zajmuje jedyne wolne miejsce naprzeciw pejzażystki twarzy. Ogląda jej pracę manualnej sprawności, unosząc brwi.
Po chwili powolnym ruchem z torebki wyciąga książkę. Patrzy tylko w siebie. Pejzażystka twarzy zamyka lusterka, odkłada pędzelki, domyka torbę i dostrzega książkę w niepomalowanych palcach. Niesforną krzywkę, zwykłe powieki i policzki, bez różu. Unosi brwi zdziwienia. Wysiadły tak jak wsiadły na różnych przystankach. Pasażer linii numer 6 dalej obserwuje świat.
No właśnie. I ten wątek dotyczy również rozkładu komunikacji. Rozkład komunikacji znowu jest nawiązaniem do twojego drugiego bardzo ważnego szczecińskiego poety, którym się zajmujesz i którego przywołujesz z niepamięci.
Tak, chodzi o to Tymoteusza Karpowicza, żebyśmy tylko uściślili. Pierwszy tomik poezji szczecińskiego autora po wojnie wydany przez szczecińskie wydawnictwa to tomik pod tytułem Żywe wymiary właśnie Tymoteusza Karpowicza, dlatego mówimy, że to jest pierwszy taki poeta, który dorobił się tomiku w Szczecinie.
Tak. Taki szczeciński. I ma swoich uczniów w twojej osobie, bo to jesteś mocno szczeciński poeta.
Rozłożono komunikację na jeżdżącą i niejeżdżącą. Najpierw zamknięto linię A, potem zmieniono trasę linii B, a tory włączono do rewolucji. Następnie poprzez złamanie proste samorzutnie odłączyły się pantografy. Linię B część skierowano na obce tory. I tak Kolumb nie przedostał się na Pomorzany. Zarządzający poprzez łącza komunikacji poinformowali tych, co jeszcze jeżdżą, że to tylko korekta, która ma pomóc w planowaniu rozkładu komunikacji. Potem długo rozkładano ręce. Tak to się teraz składa, że piechotą zdrowiej.
Twórczość Roberta Florczyka to nie tylko wiersze i limeryki, ale również opowieści, w tym również opowieść o naszej gocławskiej syrence. To niemożliwe, czy to jakieś bajanie, czy mam się bać? Muszę wracać do dziadka. Przypomniał sobie, że dziadek go napomniał, by przy kolejnej okazji z widu w południcy go powiadomić. Nie bój się, spójrz na mnie, powiedziała syrena. Podnieś głowę. Sambor powoli podniósł głowę i trochę lękliwie spojrzał z promienną twarzą na twarz syreny otoczoną falami włosów, które to w promieniach słońca to miedziane, to złote mu się wydawały. Nie widział w swoim życiu piękniejszej istoty. Słyszałem twoje śpiewy, pięknie śpiewasz, nie widziałem cię wcześniej tutaj wśród rybaków. Sambor przełknął ślinę przez zaciśnięte gardło i powiedział: Pierwszy raz mnie mój dziadek wziął tu do pomocy. Tutaj przybywasz z różnych stron, a ty z jakiej krainy przybyłeś? Mieszkam koło Szczecina, przy Odrze, na której łowimy ryby. Masz sprawne ręce, obserwuję cię przy sieciach, powiedziała syrena. Staram się pomagać, bo będzie zapłata godziwa, jak mówił mój dziadek. Jesteś z dziadkiem? Tak, mówią na niego stary Jan. Stary Jan, mówią, powiadasz, ze Szczecina. Odsyłam Państwa do tej twórczości, bo warto sięgnąć. Szczecin rzadko pojawia się w literaturze, dlatego tym bardziej warto się zapoznać z książkami Roberta Artura Florczyka, a przez to poznać głębiej i mocniej szczecińską północ, o której dużo się słyszy w mediach, sporo się myśli, że się dzieje na tej północy, a tak naprawdę wiele się tu obiecuje, a mało robi.
Dlatego, szanowni państwo, zachęcamy do odwiedzania Północy. Korzystajcie z tych urokliwych zakątków, które wiekami przyciągały tutaj mieszkańców. To tutaj na północy godzono przemysł z wypoczynkiem, były restauracje, były kawiarnie, a nawet uzdrowiskowy teren Parku Leśnego Mścięcino, gdzie można było kiedyś popływać przy starym młynie na zrobionym, utworzonym sztucznym stawie na Przesącińskiej Strudze, gdzie tam pływały właśnie łódeczki, pływały kajaki. Dziś niestety został tylko stary leśny most, ale piękny i urokliwy zakątek, który warto odwiedzać i przekonać się, czy nazwa Komarzy Młyn to tylko nazwa, czy może lepiej coś wziąć na komary.